Cześć, witam Was, moi drodzy. Taki marcowy wypad na spinning. Dzisiaj pogoda jest naprawdę kiepska, ale gdzieś po południu ma się to poprawić. Ten śnieg daje w kość. Rano się nawet nie wybierałem, bo to bez sensu, taki mokry śnieg leci. Nie za fajnie by się łowiło. Teraz trochę te warunki się poprawiają, chociaż ten śnieg dalej, dalej sobie sypie. Taki bardzo mokry, no nie za super do łowienia. Dzisiaj co? No dzisiaj oczywiście na spinning, tak jak mówiłem. Wziąłem z sobą dzisiaj dwie wędki. Jedną wędkę wziąłem sobie na dropshota, drugą na, mam ultralighta, jakieś małe główeczki. I tutaj w okolicach, myślę, mostu będę sobie łowił, bo tu widzę, że tej drobnicy sporo chodzi. No i zobaczę, co tu się uda wydubać. Ciężko powiedzieć. Dawno nie byłem. Czy jakieś w ogóle okonki dziś się złowi? Małe może będą, ale choćby te małe brały, to tak będzie zabawa. No to co? Zachęcam Was i zobaczcie, jak to mi dzisiaj pójdzie w tak kiepskich warunkach. Mam nadzieję, że ta pogoda się poprawi. No i na dzisiaj taki sprzęt. Dwa kołowroteczki, jeden trzy tysiące, drugi dwa i pół tysiąca rozmiar. Tutaj mam wędkę na ultralighta, jeden do pięciu gram. No i oczywiście ten mój dropshot, mały lekki podbierak, dużo dzisiaj nie brałem. Na początek tutaj przy moście w połowie pokażę Wam, jak mi się uda. Może będzie to widać, ale ciężko powiedzieć na kamerce, ile tej drobnicy tam stoi. Teraz trochę falka się robi, ale tu pod tym drzewem i tutaj to aż jest normalnie czarno. Pełno tej drobnej ryby stoi, tej uklei, płotki, wszystkiego. Może tu się uda podejść. Nie wiem, czy to <laughs> będzie widać, ale ciężko mówię. Cała buła ryb stoi tam właśnie i sobie tutaj kręci w tych wirach. I zacznę tu od tego miejsca moje wędkowanie. Może w tym miejscu tu uda się jakieś okonie obok tej ławicy ryb wyciągnąć, choćby malutkie. Będę próbował. Teraz trochę się poprawia ta pogoda. Słoneczko trochę chce przebijać. Tak jak mówiłem, może uda się coś łowić. Myślę, że tutaj właśnie w tych krzaczkach, jakichś patykach spróbuję jakieś małe okonie choćby złowić. No i zaczynam od tej najlżejszej wędki, tej jeden do pięciu gram. Na taką główeczkę tutaj. Haczyk bezzadziorowy. I na taką przynętę popróbujemy tutaj właśnie przy samym brzegu, czy coś się będzie chciało dziać. Powiem Wam szczerze, dziś wędkarzy wywiało, albo w ogóle nie przyjechali. Ciężko powiedzieć. No i jak nie, no to popróbuję potem ciężej. Będę po prostu kombinował. Potem jakiś dropshocik.
I zobaczymy, czy te okonki, chociaż jakieś tam małe, uda się dzisiaj złowić. Może być za bardzo to za lekko. O, jest rybka, ale mały. <laughs> O, masakra. Ściągnął prawie mi tą gumkę. To jest takiego opadu bardziej teraz łowię. A potem będę się starał bardziej po dnie pukać główką. A teraz tak delikatnie, takim bardzo, żeby to długo opadało. Czy tam taką przynętą one będą się chciały zainteresować. A jak nie, to po prostu zmienię potem na inną. No, będzie trzeba dzisiaj na pewno kombinować z tymi rybami. Poszukać jakiś kolor, na który będą chciały brać. O, ja. O, te malutkie są, widać. <laughs> Mega malutkie. O, jest rybka. Proszę, taki. <laughs> Bezzadziorowy haczyk. Szybko wychodzi. No, na wiosnę to powiem wam szczerze, ciężkie łowienie tutaj, bo jednak ten okoń już słabiej. W lutym był mróz, zima, kiedy by może najlepiej brały, przynajmniej w tamtym roku tak było, ale w tym roku ta zima długo trzymała, nagłe ocieplenie i potem już ta rybka nie jest taka, jak pewno w lutym bym lepiej połowił. Ale trudno, no, popróbujemy. Jakieś pobicia cały czas są. Wszystko trzeba łowić. <laughs> Tego pierw na tą przynętę. Się nie będzie działo, to po prostu ciężej. Potem może jakiś dropshocik. To teraz sobie zrezygnuję z tej mikrogłówki.
Teraz tu spróbuję spod tego drzewka coś wydłubać. <laughs> Dzisiaj takie łowienie niestety będzie. Spróbujemy, czy te okonki się tutaj przy tym, pod tym drzewkiem nie chowią czasem. O, ładne branie było. Jest. <laughs> Mały, bo mały. I taki ogonek. Puścimy. Spróbujemy dalej. Zobaczymy teraz tu, ale i tej drobnicy pod tym drzewem stoi miliardy. <laughs> O, następny, patrzcie. <laughs> Zabawa jakaś jest. A przy okazji może się uda coś złowić lepszego. Teraz trzeba pokombinować, na co by je tu zmusić brać. Na razie na tą gumeczkę jakieś chcą. Nieduże, ale chcą. Żeby większe jakieś udało się. Oj, znowu było ładne branie. Szkoda, że tak wieje, by się lepiej dużo łowiło, naprawdę. Balona mi robi na plecionce. Udało się nawet takiego. <laughs> Ten już lepszy. Wiadomo, że to nie jakieś giganty w porównaniu do tego, co się w grudniu łowiło, ale coś łowię. Coś tu próbuję z tej wody wydłubać. O, ładne branko. Coś się tu dzieje. Kwestia teraz myślę, że dobrania koloru. Na ten biorą, ale może na inny kolor będą lepiej reagować. I otworzy to może tą wodę. Jest. Patrzcie. Małe. Bo małe. Na taką główeczkę. Coś się tu chce dziać. Jest coś. Taki.
Ojej, oj, patyczka mam. Chcę jakoś to poradzić, wyciągnąć. O, złamał się to dobrze. Jest. Opa. Ło, coś się ruszyło? Coś pogoniło? <laughs> Zobaczcie, jak ta cała ukleja poszła w tą stronę. Może spróbuję jeszcze troszkę na dropshota potem. Konki biorą i no nieduże. Ewidentnie coś tu pogoniło. Ale powiem wam, ten drapieżnik ma tu tyle tego żarła. Nawet się dobrze nie musi ruszać. No tam trochę węteczkę połowiłem te okonki. Takie małe dziubały, dziubały. Już ręka, ręka pachnie <laughs> rybą. To próbujemy, próbuję sobie dalej. Tak mieszam tymi kolorami dzisiaj. No to na tamto. Coś dziubią to okonki, tylko nieduże. Spróbujemy teraz na większą. No, udało się za pierwszym. Trochę za daleko. O, super. Teraz na to. Na flagmana teraz sobie łowię. No różne to bez znaczenia jakiej firmy to gumeczka. Zobaczymy na to.
No i takiego okonka udało mi się złowić. Taki już nawet fajny, gruby już marcowy okonek na taką przynętę. Proszę. No i co, łowię dalej. Pogoda nawet się trochę poprawiła. Pierwsza, pierwsza taka grubsza rybka. Fajna. Dobra, to teraz go wypinamy. Tak się trochę tu przekręcił. I wypuszczamy. Wypuszczę go może w podbieraku. Tu wysoko, jak mi się uda. Odbieraczku go ładnie. O, elegancko. I następny, mniejszy, też już grubasek. Bardzo delikatnie dzisiaj to okonie biorą. Ło, teraz się coś spłoszyło. Drobnicy tu naprawdę sporo jest. O, zobaczcie sami, co tu się dzieje. O. Co to się dzieje tu? Co to się z tym... Co to, co tam chce? Się same przepłoszyły, czy po prostu próbuje je to coś, coś gonić? Zobaczcie, co tu się dzieje. Dobra. Teraz tutaj popróbuję. Widzę tamtej płotki pod tym krzaczkiem stoi aż czarno. Czy to okonie czasem tutaj się... Tam na prawo trochę brały, ale jeszcze tutaj nie próbowałem. O, jest branko. Patrzcie. Je, nawet taki sobie wziął. Wypuszczamy oczywiście. Zaraz, żeby...
Czy się uda jeszcze coś tu klepnąć? Jest branie i no rzut i branie. Hopa. <laughs> Zabawa przednia, tylko ryby takie sobie. No to tak jak do tej pory widzieliście, te okonie nawet spoko biorą, tylko wszystko bierze na tą wędkę, na tą bardzo delikatną jeden do pięciu gram. Łowię na bardzo delikatną główkę. Te okonie nawet biorą, bardzo słabo, ale da się je łowić. Na dropshota nawet nie miałem szans dziś coś złowić, jakieś pobicia były, ale no nie było jakichś tam efektów na tego dropshota. Wszystko na ultralighta dzisiaj. No i co, do wieczora jeszcze trochę czasu mam. No i zobaczę, jak mi to pójdzie. Jeszcze trochę połowię, popróbuję do wieczora, potem będę się brał do domu.
Teraz na taki jaskrawy kolorek próbuję je skusić, ale tak delikatnie biorą przy samym dnie. Jest. No to moi drodzy, już powolutku będę kończył to wędkowanie. Te okonie dzisiaj nawet brały, trochę zabawy miałem, nie mogę powiedzieć, chociaż drobne, ale między tym jakieś większe się trafiły. Fajnie się pobawiłem na tego mojego ultralighta. Jest to nowy sprzęt, na który próbuję łowić. Jakoś mi to nawet wyszło dzisiaj. Na bardzo małe gumki łowiłem. Z początku cały czas te okonki chciały brać, teraz już przestały, więc co i powoli będę się zawijał, bo to bez sensu to wędkowanie dalej, jak się już nic nie dzieje. Teraz Wam jeszcze na koniec pokażę mniej więcej, na co ja tutaj łowiłem. No i na takie malutkie gumeczki dzisiaj kolory różne działały. O, taki czarny z zielenią, różowy, nawet na takiego twisterka. Tutaj ona taki jaskrawy, na to miałem najwięcej brań. O, teraz jeszcze na koniec ładnie słoneczko wyszło. Pewnie nie na długo, bo chmury są. No i co? I z wami się żegnam. I do następnego wypadu nad wodę. Trzymajcie się. Cześć.